Czy państwa z systemem kapitalistycznym mogły kiedykolwiek wspierać komunizm? Czy tak odległe ideologie od siebie, czyli kapitalizm i komunizm, mogły kiedyś iść ramię w ramię? Okazuje się, że to, co na pierwszy rzut oka mogło się wydawać nierealne, było całkiem możliwe, a państwa Zachodu, USA i Zachód Europy chętnie wspierały rewolucję bolszewicką, co w konsekwencji doprowadziło do utworzenia ZSRR. Dlaczego tak się stało? Co powodowało państwami zachodnimi kapitalistycznymi, żeby wspierać ideologię komunistyczną? Witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Witam nowe osoby, jak również dotychczasowych widzów. Zapraszam do subskrypcji kanału, do wspierania kanału. Jeśli uważacie, że warto wspierać moją pracę, można to robić poprzez portal BuyCoffe, gdzie można stawiać wirtualną kawę bez subskrypcji, bez rejestracji, jak również kanał można wspierać przez YouTube lub Patronite. Linki są w opisie filmu, jak również w przyczepionym komentarzu. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za lajki pod filmami, za komentarze. Dziękuję za oglądanie filmów i również do tego zachęcam. Dzięki temu również będzie zwiększał się zasięg tych filmów i będą docierać do coraz większej liczby osób, za co też oczywiście bardzo Wam dziękuję. A więc dlaczego państwa kapitalistyczne tak chętnie wspierały bolszewików? Musimy cofnąć się trochę do lat wcześniejszych, do tego, co działo się w Rosji carskiej już na początku XX wieku. Taka propaganda bolszewicka oczywiście mówi, że te masy ludności same tak powstały, żeby zmienić władzę w Rosji, natomiast to nie do końca jest prawdą, ponieważ okazuje się, że bardzo mocno wpływały na to państwa ościenne lub państwa Zachodu. W czasie I wojny światowej chociażby Niemcy chciały zlikwidować zagrożenie wschodnie, przerzucić całe siły na zachód, więc również było to w ich interesie, aby w Rosji siać zamęt. Stany Zjednoczone z kolei obawiały się potęgi Rosji. Gdyby Niemcy zostały pokonane, to właśnie Rosja stałaby się najbardziej potężnym państwem w Europie. Amerykanie bali się militarnej pozycji Rosji. Poza tym Rosja posiadała bogate złoża minerałów, ropy, złota, a na to miała chęć amerykańska finansjera.
Niemcy i Stany Zjednoczone chciały dużo zrobić, żeby Rosję dla swoich celów oczywiście wykorzystać i żeby Rosja pogrążyła się w chaosie. Rosja carska, bo Rosja carska była głównym przeciwnikiem Niemiec i również Stanów Zjednoczonych. To właśnie Rosji carskiej bały się Niemcy i bały się USA. Dlatego wcielano w życie plany, które miały na celu położenie kres władzy carskiej i spowodowanie jak największego zamętu w Rosji. Do tego nadawali się bardzo dobrze bolszewicy, Lenin czy Trocki. Lenina bardziej używały Niemcy, natomiast Trocki odbył podróż do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście nikt z państw Zachodu nie przewidział, że w końcu Rosja, nawet jeśli będzie to Rosja bolszewicka, obróci się także przeciwko tym państwom. W 1917 roku Trocki przybył do USA, był to styczeń tego roku. Miał on już doświadczenie rewolucyjne, ponieważ na początku XX wieku Rosję wstrząsała różnego rodzaju dywersja, różnego rodzaju niepokoje. Chociażby w 1905 roku były próby przewrotu w Rosji i wtedy na działalność dywersyjną w Rosji różne kraje przeznaczyły na dzisiejsze pieniądze ćwierć miliarda dolarów. Tą sprawę bada bardzo długo profesor Antony Sutton, który twierdził, że to Wall Street, między innymi Wall Street, finansowało też rewolucję bolszewicką czy wcześniejsze próby przewrotów. Zwolennikiem zniszczenia potęgi rosyjskiej, albo przynajmniej w znacznym stopniu osłabienia jej, był Jacob Schiff, czyli szef jednego z domów maklerskich w Nowym Jorku. W 1905 roku Trocki próbował przewrotu, chciał oderwać robotników od pracy i zamienić Petersburg, czyli stolicę ówczesnej Rosji, w gniazdo rewolucji. Wtedy działał razem z Aleksandrem Parwusem, który razem z Trockim przejął dwie gazety. Dzięki temu szybko rozprowadzili ponad 500 000 egzemplarzy gazet i potrafili manipulować społeczeństwem. Wtedy to właśnie na podstawie tych artykułów ludzie zaczęli wycofywać oszczędności z banków i praktycznie prawie udało się im doprowadzić do bankructwa systemu finansowego. Jednak przewrót się nie udał, Trocki musiał uciekać. Jednak w 1917 roku znowu się pojawiła szansa na rozbicie Rosji carskiej. Amerykanie też widzieli tą możliwość. Jeden z doradców prezydenta Wilsona również tłumaczył mu, że po obaleniu cara USA powinny wejść do wojny i lepiej byłoby, gdyby zamiast jednej Rosji były cztery.
Dlatego Trocki był potrzebny do realizacji planów Stanów Zjednoczonych. Kiedy przybył do USA, to miał swoją limuzynę, miał apartament, przybył razem ze swoją rodziną do Stanów Zjednoczonych i był otoczony niezwykłą opieką. Kiedy z powrotem wyruszał do Rosji, to miał około przy sobie 200 tysięcy dolarów, przeliczając na dzisiejszą wartość w złocie. Profesor Sutton twierdzi, że musiał być przez kogoś finansowany, bo gdyby nawet pracował w Nowym Jorku wtedy, no to nie mógłby zarobić więcej niż 600 dolarów. Pytanie, kto go finansował? Prawdopodobnie, tak jak profesor twierdzi, finansjera Wall Street. Inny ze znanych komunistów i przywódców ruchu bolszewickiego, czyli Włodzimierz Lenin, w 1917 roku przebywał w Szwajcarii. Aleksandr Parwus, czyli współpracownik Trockiego, cały czas miał tą koncepcję, żeby odsunąć carat od władzy i przedstawił swój plan w Berlinie. Co ciekawe, w archiwach niemieckiego ministra spraw zagranicznych zachowały się całe plany działań, które proponował Parwus, czyli strajki, zniszczenie świadomości obywatelskiej i narodowej, sparaliżowanie armii. Został on wtedy konsultantem do spraw Rosji i przydzielono mu pieniądze. Niemcy nie żałowały pieniędzy, ponieważ dali mu 1 000 000 marek w złocie. Co ciekawe, przelewy oczywiście nie szły bezpośrednio, tylko szły przez banki szwedzkie, a tytułami przelewów była taka informacja na propagowanie pokoju na wschodzie. Niemcy też wykorzystywali tutaj taką metodę, żeby nie było to od razu widoczne, że te pieniądze są bezpośrednio wypłacane przez nich dla Lenina. Wiemy, co się wtedy stało. W końcu ta rewolucja doszła do skutku i wtedy to właśnie Parwus i jego tak naprawdę pracodawcy zaczęli działać, a Lenin bardzo się do tego nadawał, żeby wrócił właśnie z powrotem do Rosji, kiedy to w Rosji zaczęły występować strajki na dużą skalę. Przepłynął w zasadzie do Szwecji i później przez Finlandię udał się do Piotrogrodu ówczesnego, czyli Sankt Petersburga. Niektórzy uważają, że prawdopodobnie nawet w Berlinie jeszcze odbył spotkanie z najwyższymi władzami Niemiec i wtedy to właśnie podobno uzgodniono, że Niemcy zawrą pokój z bolszewikami, jeśli przejmą władzę. Winston Churchill powiedział później o tych wydarzeniach, że Lenin przyjechał do Rosji jak bakcyl dżumy. Jednak nie wszyscy podzielali taki pogląd Churchilla, ponieważ Parwus zorganizował Leninowi istne królewskie przyjęcie.
A kiedy Lenin wrócił, to niemieckie pieniądze zaczęły płynąć już otwartymi strumieniami, wręcz potężnymi rzekami. Tak twierdzi m.in. Elisabeth Heresch, która badała te przepływy pieniężne. Między innymi komuniści otrzymali bardzo dobry sprzęt do drukowania swoich gazet, a dzięki temu nakłady jeszcze bardziej się zwiększyły. Jednak kiedy Lenin wrócił, wrócił również Trocki. Mimo tego, że oni, delikatnie mówiąc, nie darzyli się sympatią, to jednak musieli zacząć ze sobą współpracować. Co ciekawe, tutaj można zauważyć niezwykłą historię na zapleczu tych ludzi, ponieważ z jednej strony finansowały Lenina Niemcy, a Trockiego Stany Zjednoczone, a w wojnie przecież były to przeciwstawne mocarstwa, czyli wrogowie, a tutaj można powiedzieć, że jednak pod względem Rosji były te mocarstwa sprzymierzeńcami. Tutaj trzeba obalić też pogląd, że masy ludzkie tak bardzo tych bolszewików popierały. Wcale tak nie było. Udało się przejąć władzę bolszewikom dzięki właśnie wsparciu Stanów Zjednoczonych czy innych państw zachodnich. Między innymi to te pieniądze podburzały społeczeństwo, bo szły na propagandę, czy potrafiły dzięki działaniom bolszewikom destabilizować gospodarkę Rosji. Rosjanie byli bardzo bojaźliwie nastawieni do tych różnych działań, które bolszewicy przejawiali, ponieważ po prostu nie byli ufni bolszewikom i temu, co oni robią czy będą robić. Poza tym bolszewicy płacili za strajki. Zapłata za strajki, dniówka za strajk była o wiele większa niż dniówka w pracy, więc ludziom opłacało się strajkować i dzięki temu bolszewicy gromadzili znaczne rzesze ludzi po prostu za pieniądze. W 1917 roku w lecie tajne służby rosyjskie przechwyciły szyfrowane dokumenty i rewolucja zawisła na włosku, dlatego nielegalne przejęcie władzy musiało nastąpić szybko. W październiku się to udało, rewolucja stała się faktem, Trocki i Lenin byli przywódcami tej rewolucji. Co się stało później? Oczywiście krwawy, czerwony terror, rozstrzeliwanie przeciwników, niszczenie dyplomacji rosyjskiej. Trocki sam mówił, że po zakończeniu tej wojny, czyli I wojny światowej, Europa będzie ukształtowana nie przez dyplomatów, lecz przez proletariat jako Stany Zjednoczone Europy. Wiadomo, żeby takie rzeczy przeprowadzać, to trzeba było mieć ogromne pieniądze. Dlatego chociażby w archiwach niemieckich mamy takie informacje, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych prosi resort skarbu o wyasygnowanie 10 milionów marek na prowadzenie propagandy politycznej w Rosji. Później tą kwotę powiększono do 15 milionów i właśnie taką kwotę przekazano.
Bolszewicy za przejęcie władzy mieli długi u Niemiec czy też u Stanów Zjednoczonych, a państwa te upomniały się oczywiście o oddanie tego długu. Bolszewicy podpisali pokój z Niemcami, Stany Zjednoczone i Wielka Brytania weszła do gry. Profesor Sutton twierdzi, że pierwsza misja Czerwonego Krzyża w bolszewickiej Rosji była tak naprawdę wyprawą nie charytatywną czy pomocową, ale była wycieczką amerykańskich prawników i bankierów. Do Sankt Petersburga napłynął $1 milion, między innymi dzięki finansiście i inżynierowi górnictwa Williamowi Thompsonowi. Ale to nie wszystko, ponieważ Departament Stanu, czyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych Stanów Zjednoczonych, było pod ostrzałem bolszewików, ponieważ oni potrzebowali broni i potrzebowali ludzi, którzy będą mogli służyć w wojnie. Trocki prosił właśnie Stany Zjednoczone o pomoc w szkoleniu Armii Czerwonej, ponieważ Rosja pogrążyła się w wojnie domowej, a tak zwani biali, czyli zwolennicy carskiej Rosji, stanęli do walki przeciwko bolszewickim rewolucjonistom. Dodatkowo Japonia cały czas brała udział w konflikcie i żeby nie opanować kolei transsyberyjskiej, to tą kolej okupowała Armia Stanów Zjednoczonych. Sutton twierdzi, że właśnie ta okupacja tej linii kolejowej przez Stany Zjednoczone była po to, żeby później oddać ją komunistom. Zresztą warto zobaczyć na przykład na nagłówki gazet, chociażby New York Timesa z 1919 roku, który radośnie głosił, że nareszcie bolszewicy zdobyli Władywostok. W samej Rosji zaczął się wielki dramat. Zaczął się głód, zaczęto zamykać fabryki, elektrownie nie działały. Dlaczego tak się działo? No bo czystkami byli objęci między innymi też specjaliści, którzy potrafili po prostu tymi rzeczami zarządzać. Co więc spowodowało, że ta rewolucja przetrwała, jak również sama bolszewicka Rosja? To, że między innymi pieniądze bolszewikom dalej przelewała Europa czy Stany Zjednoczone. W czasach Wielkiego Głodu do Rosji spłynęło 20 milionów dolarów z tak zwanej amerykańskiej administracji pomocy. Te środki były wykorzystane oczywiście nie na pomoc, tylko na uzbrojenie. Do Rosji wyruszyła ze Stanów misja, która między innymi otrzymała 200 koncesji dla firm z USA na działalność w Rosji bolszewickiej. Przejęto fabryki ołówków i azbestu. Zdobyto też prawa do wydobywania ropy naftowej.
USA prawdopodobnie też szkoliły Armię Czerwoną, ponieważ właśnie Lew Trocki telegrafował do amerykańskiego Departamentu Stanu o pomoc. Wśród organizacji, które wspierały bolszewików, co ciekawe, znalazły się amerykański Bank Rezerwy Federalnej czy bank inwestycyjny JP Morgan. Firmy takie jak Standard Oil Company, którego właścicielem był Rockefeller, dostały możliwość poszukiwania i wydobywania surowców naturalnych, w tym ropy naftowej. Do Stanów Zjednoczonych trafiło złoto carskie. Kopalniami złota, modernizacją tych kopalni zajmowali się również Anglicy. Profesor Sutton podkreślał, że wcześniej przemysł w Imperium Rosyjskim stał na dosyć wysokim poziomie, a bolszewicy w ciągu kilku lat zniszczyli całą infrastrukturę, żeby ją odbudować później za pomocą firm zachodnich, czy to ze Stanów, czy to z Francji, z Anglii, czy z Niemiec. Amerykanie bardzo się pomylili i szybko za pomocą tych pieniędzy Stany Zjednoczone przekonały się, że urósł im rywal na arenie międzynarodowej, szczególnie po II wojnie światowej, numer 1. Później przez wiele lat żelazna kurtyna kształtowała losy świata. Niestety, jak wiadomo, pociągnęło za sobą to miliony ofiar, ale ile razy w losach świata pieniądze były jednak na pierwszym miejscu, a niekoniecznie dalekowzroczne perspektywy tego, co się może stać, czy życie ludzkie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.